Uważaj! Uciekaj, oni cię chcą zabić! Uciekaj stąd, proszę cię! Nie dam rady cię ochronić! To są terroryści! Oni są źli! Chodź, weźmy za rękę, spierdalamy stąd. Ty kurwa, co ty myślałeś? Sam jestem terrorystą.
Serie Case Drop E U. Sprawdź najlepszy profit w sieci. Otwórz darmową skrzynkę, zgarnij skiny i mnóż ich wartość. Wypłacaj skiny błyskawicznie z dużego magazynu. Sprawdź nowe skrzynki i mega promocje. Case Drop E U. Sprawdź i sam się przekonaj.
Yes?
I don't care.
Yeah, and I said their rotation.
I said they as well.
Uh, no, you didn't say anything, Pagjo.
Go B, come on, please.
Why me?
You are a very good player, you can handle this, yeah?
Zamknij pizdę.
Dobra, gramy czy nie? Bo kurwia mnie już to wasze pierdolenie, nie?
two B, two B, two B.
Behind long.
What is... Uh, two middle. Two was B and one was middle.
Hmm, T S K, S K, S K, P. A tu coś jest jakieś tego obrzygane to jest chyba. To po wizycie Wazelima chyba. Czekaj.
Dawaj, dawaj, dawaj. Uważajcie, się dobicie.
Przebieg z B.
Oni coś konują.
A, teraz, teraz
Dajmy znowu te smoki. Tak jak ostatnio i i wejdziemy w B S.
Dobra, to może
Co mamy i flesze?
Wolałbym, wolałbym...
Pasha by się przydał.
Teraz co innego byśmy mogli zagrać.
Skraca respateru. Dwóch, trzech, trzech, plecy macie, plecy!
Dobra, to duśmy. Chcemy iść na to A, czy wy tam walczycie, kurwa no? Co jest? Macie info.
Co jest?
Trzech kurwa z długiej wycofało na fragi, na... Rozumiesz to?
Graj!
Nie.
Co tam się wydarzyło, Jaro?
Nie wierzę.
Jaro!
Ja nie wiedziałem, Jaro, że tych puszczasz.
Ja wiedziałem, gdzie jest Jaro i ja wychodziłem, żeby bejtować, żeby pomagać w ogóle.
ja
Ja bejtować! Ja zacząłem strzelać, bo wy wyszliście, ja chciałem ich przypuścić.
No ale powinniśmy na iść kłaść, ty.
mogłeś, Mogłeś mówić, Jaro, że ich puszczasz.
Dobra, oglądam.
Nie no, bez trzeba było zajmować.
Pasha by się przydał.
Cicho, cicho, skraca respateru. Dwóch, trzech, trzech, plecy macie, plecy!
Dobra, to duśmy. A, bo wy tak staliście w ogóle w Double Doorsach. A, ja myślę, że wy wycofaliście, a wy nie byliście na długiej, ale jaja. Co jest? <laughs> Ja pierdolę!
Nie no, odwaliło się, nie?
<laughs> No niewątpliwie.
O kur...
Kurwy dwie na B, no ja pierdolę, ty! Zanim zacząłem streamować. To jest kurwa też spisek jebana gra z dupy wzięta z kozi, wysmarknięta kurwa z sama wary.
Nice.
Good job.
And in your right, up.
O kurwa, z gry mi wyszło.
Co? No.
One was Elix, E-box maybe side, I don't know.
Ty, ale on jest zniszczony, ten ziomek. Nie wiem, czy on jest najebany, czy stiltowany.
To disbalance?
Tak. Nice. Wow!
Nice.
Chuligano, my friend!
Very good, very nice.
Oh la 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 la.
We sign contract and you join. Drugi, co oni za czołgiści jebani, kurwa.
Lord.
One car.
Here.
Kurwa, przeszedł mi, ty kurwa, tej! Co jest na tym A? Ja pierdolę! No ta, zostawcie Mateuszka na tym, a na A. Good, good. Nie! Nie. Nie, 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 nie. A wiecie, jak zrobiłem, że go zabiłem? Na początku skakałem. Po prostu skakałem. A później skakałem, trzymając W. Dociskając się do ściany. I to faktycznie działa, że jak jesteś... Jak skaczesz tak, to jest ok, ale jak ciśniesz skok i A, żeby się do ściany przytulić, to jest lepiej. Aha!
Długa, długa wyszli, dwóch, trzech.
Ja zamykam ich.
Trzech. Dwóch na pewno.
Ja już odpuszczam dolną. Mam
Restero.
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 Chodź, daj mi...
Szedł długą, wybiegał i mnie zabił. I Restero A W P.
Flashuję raz i podchodzę się, co, Saju?
Nie,
No,
Ty widzisz, jaki to jest niefart? W jednym momencie mi muszą z dwóch stron dwa smrody faceitowe wychodzić.
Mam jeszcze flasha.
Co ja miałem zrobić? No nie wiem, co ja miałem zrobić. Co by device zrobił? No nic by nie zrobił, nawet by...
Wjeżdżał, wjeżdżał B.
Oho. Tak, słyszę śnieg, biegnę po śniegu. Patrz, co teraz im robię. O kurwa. Jest! Nie! Co jest tutaj śniegu?
Z kim?
No coś, ja nie wiem, jak to grać.
Ale w co gram?
Deluxe jump i cicho bądź, nie sprawdź, czy śnieg jest za oknem.
Ale co ty pierdolisz? Morsowałem wczoraj.
Kurwa, nogi w klozecie zamnożył, mówi, że kul morsował. Wow! Stare kurwy nie chcą ginąć.
Torna il sole sopra la città e tutto brilla di colore. Una farfalla vola qua e là.